Siema wam wszystkim, z tej strony Drzezi. Rozpoczynamy serię z Grida dwójki, tak jak powiedziałem. Ci, co oglądali The Walking Dead yy, sezon drugi, epizod pierwszy do końca, wiedzą, o co chodzi. Okej, ja sobie wejdę, ludzie, tylko w opcje, bo muszę sobie mm, zrobić coś takiego jak... Yy, czekajcie, sterowanie muszę sobie tutaj poustawiać. Jak widzicie, no trzeba to poustawiać, bo jak nie, to będzie cienko ze mną. Yy, hamulec ręczny, kamera T może być, retrospekcja. Retrospekcja to sobie dam na, na zero. Co to jest ta retrospekcja, to się dowiecie. No to jedziemy z nimi.
Słuchaj, stary, cała ta charuwa wreszcie zaczyna popłacać. Po prostu daj im popalić, a na pewno ktoś nas zauważy.
O, lepiej niech mi nie deptają po odcisku. Ajajajaj. No, nie wyszło to tak, jak ja bym chciał. Cholera jasna, są zaparci skurczybyki. Ale ja im tutaj robię radę. Ajajaj, nie zwolnij mnie. Są czwarty, dobrze. Ajajajajaj. Po prostu barierki mnie kochają. No co za menda jedna społeczna.
Nie pozwól, by utrzymał się na drugim miejscu. Zaczynasz ostatnie okrążenie na trzecim miejscu.
A masz. Mm. To teraz spierdzieliłem to. Czyżbym był tu trzeci? No poważnie? No facet, to jest teraz przegrał.
Brakuje ci pięciu sekund. Teraz liczy się każdy zakręt.
Wiem. No, to ja będę chyba na drugim miejscu.
Widzowie oszaleli na twoim punkcie. Nie zwalniaj.
Goni mnie skurczybyk. Ale ja mu powiem, że ja będę drugi.
Poszło ci rewelacyjnie. Publiczność szaleje. Ja nie byłem w stanie policzyć wszystkich telefonów, którymi cię nagrywano. Teraz na pewno ktoś nas doceni. Zobaczysz.
Może pierwsze to miejsce i nie jest, ale drugie też może być.
Mówi Patrick Callahan. Widzę, że twoje filmiki wywołały niezłą burzę wśród miłośników wyścigów. Zdobyłeś całkiem niezłą grupkę fanów. Poszukuję kierowcy z aspiracjami, który pomoże mi w pewnym przedsięwzięciu. Jeśli zainteresuje cię moja oferta, będziesz mieć okazję uczestniczyć w serii wyścigów na niespotykaną dotąd skalę. Nie musisz decydować się już teraz. Załatwiłem ci możliwość treningu na torze Indianapolis Motor Speedway. Korzystaj z niej do woli i rozważ moją ofertę. Odezwę się za kilka dni.
Okej, już powróciłem, musiałem ptaka przykryć, yy, bo mi zaczął śpiewać. Słuchajcie, yy, powiem tak, yy, sam tyle bym chciał mieć yy, na YouTubie wyświetleń, ale i telewizów, ale to są tylko marzenia.
Mówiłem, że twój ostatni wyścig wzbudzi sensację? Słyszałeś o Patricku Callahanie? To właśnie z jego powodu tu jesteśmy. Chcę zorganizować światową serię wyścigów, która będzie globalnym fenomenem. A przynajmniej on tak twierdzi. Dziś jest dzień testowy. Pokaż Patrickowi, na co cię stać.
No to dobra, przejedziemy się tym torem.
Zanim wciśniesz gaz do dechy, spróbuj zapoznać się z trasą.
Ja się nie muszę zapoznawać z trasą, bo tu już tyle razy jechałem, że wiem, czego się spodziewać.
Za tym szerokim lewym wirażem na nasypie czeka cię paskudny zakręt w lewo. Zjedź na prawo i wypatruj znaczników odległości. One pomogą ci ocenić, kiedy zacząć zwalniać.
Zjechać na prawo, ja się na lewo.
Zmniejsz prędkość i zacznij wypatrywać znaczników. Inaczej przestrzelisz zakręt.
Ja nie muszę przestrzelać. No, już mi zaczęło to rzucać auto.
Dobra, pora na drifty. Rozpędź się porządnie, wciśnij hamulec i gwałtownie skręć przed wejściem w zakręt. Trzymaj zakręt, aż auto zarzuci tyłem. Będziesz musiał dodać gazu, żeby utrzymać drift. Przygotuj się. Na następnym zakręcie wejdź w drift.
Tak, ja mam wejść w drift.
Przed wejściem w zakręt zredukuj prędkość, a następnie pilnuj tyłu.
No, to mi fajnie wyszło nawet, ale ja w driftach nie jestem dobry.
Zakręty za mostem są odrobinę ciaśniejsze, dlatego nie wahaj się odjąć trochę gazu, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Ojejka, ale mnie teraz by zrzuciło.
Dobra robota, tak trzymaj. Jesteś na ostatniej prostej.
Proszę bardzo.
Pora docisnąć gaz do podłogi.
No to skoro tak mówisz, no to dociskamy. Zobaczymy, wiele to auto potrafi jechać. Ale bardzo wolno biegi mi się wrzucają, tak więc skrzynia biegów, no.
To było naprawdę imponujące. Patrick na pewno się do ciebie odezwie. Jeśli chcesz, możemy wracać do garażu albo zostać tu chwilę dłużej, żeby jeszcze trochę poćwiczyć.
Na cztery biegi to się nie dziwię.
Gdy będziesz gotów do powrotu, daj mi znać.
Dobra ludzie. E S C. Zakończymy sekcję. Zobaczymy, co dalej się będzie działo.
Interesuję się wyścigami od dość dawna. Twój występ w Chicago skłonił mnie, by dać ci możliwość przejechania się po torze w Indianapolis. Mam dla ciebie propozycję. Marzy mi się coś, co nazwałem World Series Racing. Wyobraź sobie maniaków prędkości ze Stanów, mistrzów techniki z Europy i azjatyckich królów driftu uczestniczących razem w zawodach. Nagrodą jest tytuł najlepszego kierowcy świata. Potrzebny nam jednak impuls, ktoś, kto będzie gwiazdą. Na tym polega twoja rola. Weźmiesz udział w wyścigach przeciwko kierowcom z najlepszych klubów w Stanach. Gdy już uda nam się przekonać kluby, podpisać umowy z ich kierowcami i zdobyć ich fanów, wówczas zorganizujemy własne zawody.
O, to też coś ciekawego.
Potrzebne mi twoje dane osobowe, żeby moi ludzie mogli sporządzić umowę. Mam przeczucie, że wszystko się uda. Do dzieła!
Mm. Nazwa. Proszę. Wiecie, kwestia papierkowa, jak to zawsze bywa w życiu. Wiek. szesnaście dwadzieścia, kraj. No na pewno nie mieszkam w U S A, żadna Turcja i tym podobne. Ja jestem z Polski. Kontynuuj. Hmm, imiona. Jest moje imię. To sobie zanulujemy. Poziom trudności. Ja sobie wezmę bardzo niski, ze względu, że nie wiem, jak to będzie. No i to tak zostawimy.
Na początek otrzymałeś zaproszenie od New Union Race Club i ich największej gwiazdy Harrisona Cartera. Jeśli dasz mu popalić, z pewnością zainteresuje go propozycja współpracy.
Słuchajcie, New Unions rozpoczniemy sobie wyścigi w następnym części Grida dwójki. Ja na razie wam pokażę, jak ta gra wygląda. Trzymajcie się, do następnego.